Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku. W tym tygodniu bardzo dużo się u nas dzieje. Zaraz oczywiście zobaczycie sobie ogrywki samochodów, ale powiem pokrótce, co robiliśmy, co robimy w tym tygodniu. Mianowicie Porsche siedemset osiemnaście Boxster. E, robiliśmy sobie full body P P F, czyli zabezpieczenie bezbarwną folią ochronną całego samochodu. Piękny kolor, czerwona Uni, naprawdę mega pięknie to wygląda po folii, nabrał takiej szklistości.
Kolejnym samochodem jest Tesla. Tu też robimy sobie full body P P F. W zasadzie powiem Wam na początku, że ona już prawie oklejona jest, ale zaraz zobaczycie, jak sobie ją kleimy. X siedem to już chyba znacie z tamtego odcinka. Dzisiaj ją wydajemy, także zostały nam tak naprawdę przetarcie folii, umycie szyb i naczernienie opon i w zasadzie tyle. Ona sobie już dzisiaj wyjeżdża. Oczywiście później, jak już będzie tak gotowa, to ogryweczkę sobie złapiecie. Na drugiej hali mieliśmy też fajny samochód G-klasę. Robiliśmy sobie pakiet Gold, czyli renowację lakieru, detailing wnętrza i powłoki na lakier, felgi i szyby. No pięknie, ładnie oczywiście ten samochód też wyszedł, bo troszkę był, że tak powiem, zaświechtany ten lakier.
No i wnętrze też nie należało do czystych. I jeszcze jeden samochód mamy C-klasę, C czterdzieści trzy A M G w zasadzie. I robimy sobie zmianę koloru z czarnego połysku w czarny mat. Folią do zmiany koloru. Tak zadecydował klient ze względu na to, że sporo odprysków na przodzie już było i ten samochód nie nadawał się pod matowienie folią P P F, dlatego zrobimy sobie właśnie, robimy sobie zmianę koloru. Moi drodzy, na przyszły tydzień już nam przyjechała B M K M trzysta czterdzieści i. Będziemy sobie ją mrozić i też sobie ją mega rozbieramy. Mogę kamerę? I słuchajcie, tutaj demontujemy sobie wiele rzeczy, jak na przykład te listwy, które są na kołkach. Bez żadnego problemu można wyciągnąć. Oczywiście te listwy przyszybowe też, klameczki sobie ściągamy, lampy też wylecą z tyłu. Prawdopodobnie będziemy jak i przedni, jak i tylny zderzak robić z brytu, ze względu na to, że dużo fajniej to wychodzi. Nieraz ta formatka może gdzieś brakować i trzeba się, że tak powiem, trochę martwić i uciągać. Dlatego sobie tutaj wszystko porozbieramy. Jak możecie zobaczyć, z tylnej klapy lampy wyleciały, znaczek wyleciał. Będziemy sobie ściągać też tą loteczkę, żeby tutaj zrobić tą klapę z jednego elementu, żeby nie było żadnego łączenia przy mrożeniu. Oczywiście klapka wlewu paliwa też wyleciała. <clears throat> Lustereczko wyleciało z przodu. Grill zdemontowaliśmy, znaczek. No i będziemy się zastanawiać właśnie, co z tym przodem robić, czy przypadkiem sobie go też nie podchylamy, żeby wpuścić pod lampę jak najwięcej materiału, aczkolwiek nie wiem, czy zobaczycie, ale tego materiału za wiele nie wpuścimy, bo takie jakieś trzy do czterech milimetrów mniej więcej tutaj zaraz pod lampą możecie zobaczyć, że pod lampą widać nawet zakończenie tego zderzaka, że nie ma tutaj wielkiego manewru. Nie mówiąc na przykład o tym elemencie, bo tutaj to jest naprawdę z dwanaście milimetrów spokojnie. No ale tutaj jest tak cienko, także trzeba będzie się troszkę pogłowić. No zobaczymy, coś sobie wymyślimy. Pewnie odchylimy, e, tylne koła ściągniemy ze względu na to, że przy, przy uciąganiu, mm, przy uciąganiu tylnego zderzaka będzie tutaj nam przeszkadzać, nie? Bo będziemy sobie tą folią zahaczać w koło, a jak możecie zobaczyć, jest trochę piachu i zaraz byśmy to mogli mieć pod folią, dlatego to sobie e, pościągamy.
Zobaczymy, może dzisiaj nam się uda wrzucić maskę i dach. Na dachu będziemy robić sobie kolor czarnego P P F-a. E, oczywiście ta lotka jest, ta lotka, ten, ten rekinek jest trochę trudny ze względu na to, że tu też jest takie zagłębienie i trzeba tą folię powkładać do środka. I drugim problemem jest to, że jeśli tutaj sobie nie ułożymy tej folii na tym rancie, to może się to zacząć odklejać, dlatego trzeba trochę cierpliwości i będzie pięknie. I tak ten samochód wygląda. Myślę, że w kolorze mat zamrożonym będzie naprawdę robił mega, mega duże wrażenie. Moi drodzy, jeszcze tutaj szybka ogrywka Tesli. Biały kolor, który niestety mm, brudzi się przy rantach, dlatego też bardzo dużo elementów zostało pochowanych, jak na przykład tutaj cały ten słupek wrzucony był, jest pod tą uszczelkę malutką, którą możecie zobaczyć. Lusterka też nie są do tego rantu, tylko do tego rantu zawinięte. Oczywiście no wszystkie elementy tutaj tak jak najbliżej rantu, narożniki też fajnie zawinięte. Oczywiście bąbelkami to się nie przejmujcie, bo jeszcze musimy sobie, że tak powiem, dokończyć ten samochód, poprzebijać te bąble. To normalna rzecz, zostają bąble na samochodzie, jak się okleja folią P P F, ze względu na to, że jest spora ilość wody i nie jesteśmy w stanie zazwyczaj nieraz po prostu zauważyć e, właśnie jakiegoś bąbla. A na białym to już w ogóle. E, to też do ranciku jest zderzak zrobiony, jak i mm, tylna ćwiara. Oczywiście tylny zderzak był robiony z brytu i udało się go tam wepchać pod ten taki spory dół. Oczywiście troszkę pouciągając, ale, ale wszystko fajnie wygląda. E, tutaj klapa, ze względu na to, że mamy już taki napis Tesla, zamiast znaczka nie chcieliśmy tego ściągać, bo mamy wrażenie, że to są jednorazowe napisy i musielibyśmy zamawiać, aczkolwiek nie mieliśmy już niestety czasu na to, żeby nawet zamówić te napisy i jest po prostu łączenie tutaj idealnie na środeczku tego dołu i tej góry. No ta strona oczywiście tak samo, pod klameczkami też udało się fajnie pochować tą folię. Tu możecie zobaczyć delikatną odklejkę nawet, ale no tak jak mówię, to jest jeszcze do przegrzania cały samochód i zaraz się za niego też będę zabierał, bo auto dzisiaj wyjeżdża. Zderzak też z brytu robiony przedni i formatka przewiduje łączenie mniej więcej w tym miejscu, czyli mamy ten dolny element osobno i górę jakby osobno, ale zrobiliśmy z brytu i mamy tak naprawdę takiego zawijasa tutaj i folię mamy do ranciku i oczywiście od spodu też jest wepchana jak najdalej. Pod lampami też schowana. Wszystkie ranciki tak naprawdę pochowane i wygląda to naprawdę fajnie i nie będzie się aż tak brudzić. Moi drodzy, kończymy odcineczek. Jak możecie zobaczyć za mną X siedem, która wygląda naprawdę obłędnie piękny, czarny, satynowy kolorek.
Oczywiście tutaj było robione mrożenie lakieru, czyli P P F-em matowym. Oklejaliśmy sobie wszystkie elementy w nadwozia. Oczywiście pianobleki zostały w połysku. Jak możecie zobaczyć, no wygląda to petarda. Ze względu na to, że każde przytłoczenie na tym samochodzie jest teraz bardziej widoczne niż jak był samochód w połysku, także na pewno się będzie rzucał ten samochód w oczy. A tak jak wcześniej wspominałem, ten samochód kiedyś był w połysku, teraz jest w macie i klient ma tak naprawdę znowu nowy samochód. Kończę. Zapraszam Was na wszystkie nasze media społecznościowe, zapraszam do lajkowania naszego kanału, do subskrypcji. Oczywiście możecie zostawić komentarz, czy Wam się podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej!